Pan odmówił podpisania protokołu przeliczenia gotówki.
Okej. Ale na dopis, że przeliczono w obecności.
Te wszystkie rzeczy zostają zatrzymane, tak? Pana telefon, klucze.
Znaczy, do czego jest ten klucz?
Telefonu nie dam, bo to jest moja prywatna rzecz.
Znaczy, to nie masz tutaj nam dać, tak?
My go zabezpieczamy.
My decydujemy, co zabezpieczamy.
To się w sądzie spotka.
Nie no, na pewno się spotkamy, to jest pewne, nie?
Zabezpieczamy telefon.
W tej sprawie. To jest moja prywatna rzecz, więc jej nie oddam.
Tak.
Telefon zostanie zatrzymany jako dowód w sprawie.
Klucze, te zapiski, to bierzesz, to bierzesz, to bierzesz.
Klucze, zapiski, gotówka.
W toku dalszego postępowania ustalimy charakter tutaj pracy podejrzanego. Jeżeli się potwierdzą nasze przypuszczenia, podejrzenia, zostanie postawiony zarzut, czyli urządzanie lub prowadzenie gier na automatach. Zatrzymany został przeprowadzony do pierwszej sali, gdzie będzie w jego obecności prowadzony eksperyment, a tutaj w tym pomieszczeniu koledzy będą stawiać zarzuty grającym oraz sporządzać protokół przeszukania. 11 luty 2022 roku przeprowadzamy eksperyment w lokalu bez nazwy na automacie oznaczonym numerem 1. Jest to automat Apollo Games. W celu przeprowadzenia eksperymentu procesowego do czytnika banknotów wprowadzam banknot 20-złotowy. Na ekranie dotykowym ustawiamy stawkę za grę na 1 punkt i naciskając przycisk start uruchamiamy wirtualne bębny losujące. Po każdej grze z pola kredyt znika 1 punkt. W tej grze padła wygrana 2 punkty kredytowe. Wynik eksperymentu jest dla nas jednoznaczny. Są to gry hazardowe, na to wymagana jest koncesja. Wobec tego automaty te będą zabezpieczone jako dowód. Pan będzie przesłuchany i postawiony panu zarzut urządzania nielegalnych gier hazardowych.
Ale ja nic nie urządzam. To jest pierwsza sprawa.
Ma pan prawo tak twierdzić, tak? My stwierdzimy swoje, przeprowadziliśmy dowody.
Teraz pani przeczytam informację o zarzucie. Przedstawiono zarzut popełnienia przestępstwa skarbowego określonego w artykule 109, polegającym na tym, że uczestniczyła pani w grze hazardowej prowadzonej wbrew przepisom ustawy hazardowej.
Pani wie, że to jest nielegalne tak granie, tak?
Tak było, oglądałem program ogólnie.
Czyli wiedziała pani, tak? Czyli wiedziała, że te gry są nielegalne.
Aha.
Niestety nie spodziewałem się, że to taka konsekwencja może
To wszystko, co pani ma do dodania? To wszystko, tak?
To wszystko, co pani chce powiedzieć, czy chce pani coś dodać jeszcze od siebie?
Nie, dziękuję, wszystko.
Na tę chwilę można powiedzieć, że obydwie panie uczestniczyły w nielegalnych grach hazardowych. Także prawdopodobnie zostaną im postawione zarzuty.
W dniu dzisiejszym udało nam się wejść do lokalu, w którym znajdowały się automaty hazardowe, na przysłowiowego gracza. Osobę, którą zastaliśmy jako osobę obsługującą, została ona zatrzymana i będzie przewieziona do dalszych czynności do działu dochodzeniowo-śledczego. W lokalu zastaliśmy 9 automatów, na których były przeprowadzone eksperymenty. W chwili obecnej automaty zostają przewiezione do magazynu należącego do Pomorskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Gdyni. Tam nastąpi siłowe otwarcie i weryfikacja ewentualnych środków finansowych, które się znajdują i przeliczenie tej gotówki, która tam ewentualnie będzie.
Funkcjonariusze zajęli 9 automatów i w sumie 3840 zł w gotówce. Podejrzanemu został postawiony zarzut organizowania nielegalnych gier hazardowych. Grozi mu do 100 tysięcy złotych kary za każdą maszynę.